No i takie wielkie drzewo się zwaliło. Co to się stało?
A, spróchniały już nie trzeba było go wyciąć.
No widzę.
Już niebezpieczny i cały był pochylony w tę stronę, więc trzeba było.
No. No, no to było dawno i to zgłosili dopiero, czy to, czy, czy, czy teraz tak jakoś, czy już się waliło? Bo tu obok też było tam z pięć lat temu takie spróchniałe, ja zgłosiłem i bo było pochylone na tą altankę. I wtedy też wycięli, ale protestowali, że zdrowe drzewo. No to gałęzie miało zdrowe, ale, ale pień jest też był popróchniały i zgroziło zawaleniem też.
Gdzie ma zdrowe, no ale... Ale lekkie. Tak, tak, no najgorsze, że tam z jednej strony całkiem wypróchniałe, cała w tę stronę.
Ta, ta, tu. No ale wtedy to parę miesięcy trwało, zanim jak ja zgłosiłem, dopiero musieli specjaliści badać, jakie to jest.
A, no tak jest.
I mówią, że mogą zostawić tylko pień. Mówię, co z całego pnia to? I wywalili całe. Wtedy już tam pięć lat temu. To dzisiaj to zwalili?
Yy,
Czy już wczoraj? Bo gałęzia już to nie było takich gałęzi dużo, tam mało, mało gałęzi.
no, trochę
To jaki to jest ten drzewo, to kasztan.
kasztan,
Kasztanowiec poprawnie.
stanowi.
No to dobrze. Trochę drzewa jest do palenia. Wszystko popróchniałe. No każde stare drzewo to już grozi zwaleniem. No.
No,
To jest niebezpieczne na kogoś, jakby się zwali, to już to jest...
szczególnie, że widać, że, że, że zamierał.
No. No to tyle z tego drzewa zostało na razie. Pociąć na drzewo do palenia. No.
Tak.
Porąbać i tyle na razie. To by było na tyle. To, dziś... to jednoosobowa ekipa dzisiaj, czy już było więcej?
Nie, nie, tam pojechali zrobić.
Tam ci pojechali, już zawieźli część tam.
Tak, znaczy nie z drzewa, tylko z liści i tak dalej. Pojechali to wyjść.
A, te liści trochę, te liście zabrali, a reszta przyjadą za chwilę po resztę.
Tak, tak, tak.
No to dobrze. To by było na tyle z tego pnia zostało. No tu pół było przercego. Podcięli z jednej strony, poleciało wszystko. Dobrze, na, na tą stronę było przechylone.
A jeszcze osy w tym były, musieliśmy czekać na tą, na straż pożarną.
A, osy. A, to musiała ekipa z osami się uporać jeszcze. No dobrze, nie. I to by było na tyle przy altance. Teraz więcej miejsca tutaj. No to dobrze. To ja to widziałem dawno, ale tylko tak jakoś nie zgłaszałem, bo to nie było tam na altankę. Bo to...
Tak, bo to w tamtą stronę, to tak.
No, no ale też ktoś by szedł akurat, jakby się na kogoś zwaliło, to, to nie wiadomo, czy to by przeżył. No, no to dobrze, jak tak to jest.
Tak to jest z tym drzewem. Tutaj się rośnie, rośnie sto lat, albo i więcej. To jest duże, z dwieście lat miało. No ale taki jest żywot, no. Musi kiedyś się zwalić. I to by było na tyle.